Dzień dobry Państwu. Ja właśnie sączę moje espresso lungo i mam dla Was dzisiaj dosyć fajny temacik, poniekąd związany z kawą, na którą się całkowicie przerzuciłem i nie piję już monsterów białych, ani w innym kolorze, tych oczywiście słodzonych słodzikami, które no niestety miałem w zwyczaju pić i to w dużych ilościach, szczególnie na redukcji, gdzie dawały mi po pierwsze uczucie sytości, po drugie e, tłumiły chęć na jakiekolwiek podjadanie, słodkie, cokolwiek, gdy zdarzały się jakieś tam powiedzmy cięższe momenty. Zwyczajnie ten monster ratował tyłek i to wielokrotnie. Dzięki temu w ogóle nie zdarzyło mi się podjadać i jakby stało się to nawykiem, że gdzieś tam jeden, dwa, czasami trzy dziennie e, takie monsterki się pojawiały. No i jakby nie było w tym nic złego, bo myślisz sobie, no nie ma to kalorii, więc jest to powiedzmy okej, no bo nie tyjemy od tego, aczkolwiek no niestety nie ma e, produktu, nie ma żywności, która nie ma wpływu na nasze, na nasze funkcjonowanie. Mówiąc prościej, wszystko co jemy ma jakieś znaczenie, tak? I tak samo jest z produktami zero, z napojami zero, z sosami light, ze wszelkiego tego typu produktami, które zwyczajnie nie mają kalorii, a jednak mają słodki smak albo mają jakikolwiek tam powiedzmy słony smak w przypadku sosów o wytrawnych smakach słonych. No i teraz pojawia się pytanie, czy to ma jakiś wpływ na nasze funkcjonowanie. No dotychczas sądzono, że nie ma to większego wpływu, że gdzieś tam badania robione na szczurach w dużej ilości powiedzmy były tam gdzieś przekłamane troszkę, że były te ilości aspartamu czy innych słodzików stosowane bardzo duże. No i w odniesieniu do człowieka jakby nie miało to większego odwzorowania, no bo ktoś by musiał wypijać albo ogromne ilości e, napojów zero, albo po prostu jeść produktów, w których zawarte są właśnie te słodziki. Ale w zeszłym roku pojawiły się nowe badania, które jakby dementują to, co było mówione wcześniej. Mianowicie z punktu widzenia zachowania się naszej gospodarki insulinowej, bo musimy wiedzieć, że sam napój zero nie ma większego wpływu na powiedzmy nasz bilans, tak, na naszą kalorykę, bo wiadomo, ma zero kalorii czy tam parę kalorii, jakby nie ma to wpływu bezpośredniego na spożywane kalorie. Natomiast sama ekspozycja tych słodzików powoduje, że nie jest obojętny ich wpływ na naszą insulinę. Czyli de facto w tych badaniach potwierdzono, że Osoby, które regularnie przez czternaście dni pijały do posiłków, chyba do trzech posiłków w ciągu dnia napoje zero, pogarszały swoją wrażliwość insulinową o aż prawie dwadzieścia procent. I to jest bardzo dużo z punktu widzenia kształtowania sylwetki, z punktu widzenia odchudzania, z punktu widzenia budowania masy mięśniowej. Dlaczego? Ponieważ wrażliwość insulinowa jest kluczem do tego, aby rozwijać mięśnie, aby spalać tkankę tłuszczową. Bez niej tak naprawdę te procesy są bardzo utrudnione. Jeśli mamy słabą wrażliwość, no to de facto ani nie będziemy budować mięśni przy nadwyżce kalorycznej. Co z tego, że mamy dobry trening, co z tego, że mamy potencjalnie dobrą dietę, co z tego, że ktoś może brać sterydy. Jeśli wrażliwość insulinowa jest słaba, i tak większość kalorii będzie transportowana do tkanki tłuszczowej, albo zwyczajnie nasze mięśnie po prostu na tym nie skorzystają. I teraz tak samo sprawa wygląda podczas redukcji. Jeśli mamy słabą wrażliwość insulinową z jakichś względów, albo właśnie pogarszamy ją w taki sposób, no to spalanie tkanki tłuszczowej będzie zaburzone. I o ile procent ciężko mówić, tak? Bo wydaje mi się, że są to dosyć indywidualne e, kwestie. Natomiast sam fakt tego, że dwadzieścia procent tak kluczowej kwestii, jaką jest wrażliwość insulinowa, zostaje pogorszona, powinno dać nam do myślenia. I teraz nie zachęcam do tego, żeby w ogóle nie stosować yy, słodzików, bo tak naprawdę one są wszędzie, tak? Czy to w odżywkach białkowych, czy B C A A, kreatynach, wszędzie, wszędzie gdzieś są tam pakowane te słodziki, ale zastanówmy się, żeby chociaż ograniczyć ich ilość. I tutaj ja na przykład w ogóle nie używam tych sosów zero. Po pierwsze mi w ogóle nie smakują. Po drugie wolę dodać dżem albo coś innego wliczyć, co ma normalne kalorie, bo zwyczajnie mi to nie podchodzi. Wcześniej tak myślałem, teraz już tym bardziej tego bym nie ruszył. E, bo jeśli na przykład jemy codziennie, regularnie posiłek, na przykład omlet i dodajemy do niego masło orzechowe, e, sosy właśnie jakieś zero, no to powodujemy, że składniki odżywcze, które gdzieś tam zawarte są w tym omlecie, białko, tłuszcze, węglowodany, są gorzej przez nas absorbowane, czyli nasze ciało gorzej na tym skorzysta. Nasz skład ciała będzie pogorszony w dalszej perspektywie czasu, jeśli właśnie będziemy dodawać sobie regularnie takie dodatki. I teraz spójrzcie, jak na przykład są osoby, które piją regularnie dużo tych napojów zero, dwa, trzy, cztery litry dziennie coli. Znam takie osoby, sam piłem podczas <laughs> redukcji jakieś litr dwa, co jest absurdalne.
Ale no powiedzmy budzimy się w jakimś momencie i zdajemy sobie sprawę z tego, że no jednak nie jest to ok i poszło to za daleko, tak? Najpierw jest szklanka dziennie, później pijesz tą kolę, bo zastępuje ci jakiś tam smak słodki i tak w kółko dochodzi do tego, że się trochę uzależniamy od tego wszystkiego, no i pijemy tego za dużo. Więc na dzisiaj moja rada, ograniczcie te napoje, zostawcie do minimum powiedzmy te słodziki, niech one będą, bo na pewno nie będą szkodzić, jeśli będziemy tylko na przykład w odżywce gdzieś tam stosowali, tym bardziej po treningu. Eee, I zwyczajnie miejmy jakiś tam umiar w tym wszystkim, no bo nie ma to niestety obojętnego wpływu na nasz organizm. Jak widać w tych badaniach, które Wam niżej załączyłem, jest znacząco pogorszona wrażliwość insulinowa, a tak jak mówię, zarówno budowanie, jak i redukowanie, wszystkie kwestie związane z sylwetką zostają zaburzone. I to oczywiście również przekłada się na nasze zdrowie metaboliczne, na potencjalne jakieś ryzyko, powiedzmy, wystąpienia insulinooporności w skrajnych przypadkach. O, ktoś tu do mnie przyszedł. Dzień dobry. Chodź tutaj, malutka. Wstałaś? Właśnie mówię o insulinie, wiesz? I o słodzikach. Kochana. Oła. <laughs> No i tak to wygląda, moi drodzy. Pogorszona wrażliwość to coś, czego naprawdę powinniśmy się obawiać i stanowi to bardzo duże e, utrudnienie, jeśli chodzi o jakiekolwiek kształtowanie sylwetki. Więc to, co Wam radzę, to zwyczajnie zastanowić się nad tym, ile tego spożywacie i jaki realny zagrożenie może mieć to na Waszym zdrowiu, na Waszym e, gorszych efektach i polecam sobie to przemyśleć. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie, trzymajcie się, heja!